Witam na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak włączyć i wyłączyć powiadomienia na email o swoich aktywnościach na YouTube. Więc pierwsze, co trzeba zrobić, to oczywiście kliknąć w prawym górnym rogu nasz awatar, a następnie przejść w ustawienia. Kiedy już się ustawienia ukażą, to wybieramy opcję powiadomienia i schodzimy w dół, szukając oczywiście e-maila. Jest zakładka z napisem e-maile z powiadomieniem. E-maile z powiadomieniem. Włączymy opcję drugą, czyli chcę dostawać e-maile o swojej aktywności w YouTube oraz najnowszych informacjach na wybrane przeze mnie tematy. Jeżeli chcemy mieć to włączone, to zostawiamy włączone, jeżeli nie, to wyłączamy. Ja w tym przypadku zostawię włączone i będę miał powiadomienia. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników.